Jest chwilę po północy. Czwartek, 27 luty 2020. Zaczynamy dzień ze mną. Zaczniemy go od spania. Także dobranoc. 9:17. Zaczynamy ten piękny dzień. Odnoszę dziwne wrażenie, że powinienem już wstać. I to już dawno. Przed chwilą była 9:17, a teraz jest 10:28. Jak to się stało? Nie wiem. Ale trzeba wstać. Jest. Lecimy. Wiesz co, nie zgadniesz, jaki film dzisiaj nagrywam.
No.
Nie zgadniesz zupełnie. No nie masz w ogóle pojęcia.
No nie wiem.
W ogóle smacznego.
Dziękuję.
No, zgadnij, jaki dzisiaj film nagrywamy.
No nie wiem. No jaki no?
24 godziny ze mną. <laughs> Cały dzień zobaczą. Cały dzień, jak nic nie robię. <laughs> Nie no, jedziemy na praktyki. Ja muszę teraz koła do Zafiry przerzucić ze Skody. Bo potrzebuję bagażnik dzisiaj. A nie widzi mi się tankowania Zafiry. <laughs> Za bardzo. Nie widzi mi się to. Także idziemy po Skodę, idziemy przerzucić koła. Przyjedziemy pewnie na 11:30 na praktyki, mimo że człowiek miał być na 11, ale to nieważne, to jest mniejsza o to.
Jeszcze ekologię wynieś.
O, widzicie, jeszcze ekologię muszę wynosić. Dobra. Dobra. Kawy bym się napił. Ale nie wiem, czy mi się chce ją robić. Nie mam pojęcia. Dobra, także idziemy się ogarnąć i widzimy się już pod samochodem. Dobrze, moi drodzy, ja się szybko ogarnąłem. Idziemy po Skodę. Mamy bardzo mało czasu, jesteśmy już spóźnieni tak naprawdę. Już można to jako spóźnienie zatwierdzić jakby. No może, dobra, nieważne. Whatever. Dobra, idziemy szybko i przerzucamy koła do Zafiry, bo muszę mieć pusty bagażnik dzisiaj akurat na praktyki. I jedziemy sobie do Białołęckiego Ośrodka Sportu. Tak. Ostatni dzień praktyk tak naprawdę. I będzie fajnie. No. Zafira. Ale my idziemy dalej. Musimy dopiero tutaj przyjechać jakby samochodem, więc zaraz się widzimy. Dobra, jesteśmy. Teraz nie ten. <laughs> Ten? Też. Co? Dwa razy ten sam. Dobra. Bo tylko z tej strony działa zamek. Muszę centralny tutaj przywrócić do działania jakby. Dobra. Wow, wsiedliśmy. Dobra. Teraz szybka jazda, nie mam uchwytu, więc szybka jazda pod... Kurde. To jest denerwujące w tych samochodach, niestety jedyne co, że nie ma jednego klucza do wszystkiego. Dobra. Palimy. Dobra, i zaraz się widzimy pod samochodem. Dobra, szybka akcja. O, to jest bagażnik. A nie to. No. Opa, jaki syf. Mieszczą mi się tak? Jedna na drugiej może tak. Dobra, na razie niech tak jeżdżą. No, od razu lepiej. Jeszcze weźmiemy sobie jedną rzecz. Pożyczymy sobie. No, chodź tutaj. On jest taki klej jeszcze jakby. Dziwne. Dobra. Lecimy oddać klucz. I jazda. Dobra. Zostawiłem Skodę na chwilę. Tam se stoi. Ja idę te klucze jej oddać. To normalnie potem będziemy... Zabijamy mnie, jakbym chyba te klucze zabrał. Dobra. Trzymaj te klucze. Nie przywykła, że nagrywam. Dobra. Będę później. Idziemy. Szybka akcja. Stoi jeszcze? Nawet tak. Kopci co na biało coś. Bo zimno jest. Dobra, jesteśmy. O, dobra, nie będę was zanudzał jak jadę, bo to wyjątkowo nudne może być. Także widzimy się w Białołęckim Ośrodku Sportu już. Bezpośrednio muszą mi otworzyć. Bo mnie tutaj nie wypuszczą inaczej.
I tyle. Także widzimy się za moment. Dobra, jesteśmy właśnie w Białołęckim, teraz idę, muszę ogarnąć wszystko, co się w środku dzieje i zobaczymy się za moment, bo nie będziemy pakować rzeczy do samochodu. Także idziemy. Idziemy, ale wieje. Dobrze, moi drodzy, powiem tak, mało filmów z roboty, z praktyk, bo dzisiaj naprawdę był zapierdziel. Dzisiaj był zapierdziel, bo trzeba było ogarnąć wszystko do takiego plebiscytu, który tam może kiedyś wam o nim opowiem, może nie, zobaczymy. Jak na razie nie za bardzo. I tak, po prostu działo się, trochę było do rozrobienia, trochę było do przenoszenia rzeczy i musieliśmy po prostu no, chodzić, a nie nagrywać, tak? Więc macie mało nagrań, ale Skoda przewiozła bardzo dużo, powiem wam. Skoda bardzo dużo przewiozła, co na przebitkach teraz widzicie, przydała się naprawdę, nie sądziłem, że ten samochód może się przydać w takiej placówce jak Ośrodek Kultury. Nie ruszymy, bo jeszcze tutaj rondo jest takie dosyć małe. No, kierunkowskie z kobietą, jakbyś w życiu o tym już jechał. Lekkie wymuszonko i wszyscy żyją. I tak, moi drodzy, teraz jest challenge, ponieważ w krótkim czasie muszę się dostać do swojej roboty tak naprawdę. Jedziemy na zumbę. Jedziemy na zumbę. Teoretycznie od 16:30. Od 16:30 ja wszystko ustawiam już, wszystko już ogarniam, wszystko ustawiam, żeby to hulało, banglało i żeby było dobrze. Także ja to wszystko wam pokażę oczywiście. Zobaczycie mój backstage jakby, jak to wygląda, a potem pokażę wam już typowo, jak wyglądają zajęcia. Jakieś tam przebitki małe, żeby za dużo praw autorskich nie było i innych tego typu spraw. I co? A potem już to już wieczór po zajęciach i dzień się tak naprawdę skończy. Taki wybrałem całkiem, całkiem spoko ten dzień się wybrał, bo dzisiaj było dużo po prostu pracy i mi się to bardzo podoba. Musiałem gdzieś pojechać, musiałem coś zrobić. Jak dla mnie spoko opcja, naprawdę. No. Sportline'em się dobrze jeździ po takich drogach, gdzie trzeba szybko przyspieszyć, szybko dojechać w jakieś miejsce, bo się potem nie da. Dobra. Także widzimy się już pewnie w domu i widzimy się następnie już pod miejscem, gdzie mam zumbę. I będziemy rozstawiać razem wszystko, całe podesty, wszystko będziemy rozstawiać. Nie wiem, czy się cieszycie, czy nie, ja się bardzo cieszę, także widzimy się zaraz. Dobra, moi drodzy, wpadłem na szybko do domu, zjadłem obiad tak po prostu na speedzie po prostu. Chyba nigdy w życiu tak jeszcze nie jadłem. Mam już pilota, więc wyjadę sobie normalnie, mam nadzieję. Mam nadzieję, że wyjadę normalnie. Tak, wyjadę normalnie, okej.
I tak, jedziemy teraz już na zumbę. Zobaczymy, kto jest w tym, kto tam dzisiaj siedzi, kto tam dzisiaj dowodzi. I zobaczymy, jak tam wszystko wygląda. Nie było mi tam ponad 2 tygodnie, już 3 tak naprawdę, bo ten, o, pasów w ogóle nie zapiąłem. O, to dobrze, że dopiero teraz na ulicę wyjechałem, dzisiaj byłem na osiedlówce. To jeszcze mogłem, nie? Wiem, że już nie wyrzuciłem śmieci, bo zapomniałem. <laughs> Będą z tyłu sobie jeździły. Jedziemy sobie teraz już na zumbę. I zobaczycie, jak to wszystko wygląda, jak wygląda mój czwartek, że rozstawianie podestu, wszystko jest 16:49, a od 20 minut już powinienem to rozstawiać, nie? Mówię, dzisiaj się strasznie czas rozjechał się strasznie. Masakra. Co ja mogę poradzić? Jeszcze przydają się ślamazarzyk, kurna, jedź tam przed drogą. Nie wiem, czemu ludzie na tej ulicy jeżdżą 20 na godzinę, no? Nie puszczaj go, ty masz pierwszeństwo, debilu. Dobra, trójkę wrzuciłem, jest dobrze. No i znowu. Znowu ten nie Hyundai, tylko Chevrolet. Czemu zawsze Chevrolet z Hyundaiem? Jakoś mieszam. I dajcie znać, czy wam się tego typu film wam się podoba, bo miał trochę inaczej wyglądać, tak jak mówię, ale wyszedł jak zwykle. Po prostu. Zaraz kichnę. No, także dobra. Na razie żegnam się z wami chwilowo i widzimy się już na sali. No dobrze, zatem tak wygląda sala. Tak wygląda sala, trzeba te palety, które widzicie tam za mną, trzeba postawić tu, trzeba z nich zrobić podest. Jest głośnik, który zostawiłem 2 tygodnie temu <laughs> i tak sobie nadal jest. Także tak to sobie wygląda, teraz będziemy działać, będziemy to rozstawiać. Znaczy ja tam sam sobie to porozstawiam, wiecie, chcę trochę podźwigać. Widzę, że jakieś zabawki tutaj zostały. A moja świątynia. Moje miejsce, po prostu. Także teraz już tylko rozstawiam i lecimy z tematem.
Take it all back, hate the things that you said, 'cause I wish you didn't mean it. I'm under attack, running far, far away. And I'd rather keep my distance from you. You don't got a lot of me to get through. Push and pull me off into the deep. And let's pretend that nothing ever happened on that night.
No i patrzcie, pół godziny zleciało na takim czymś, nie? To trzeba jeszcze spiąć pasem, który mam taki pas, a mam, nawet pokażę wam, taki pas transportowy mam. Tutaj. Sobie usiądę na tym podejście, skoro już mogę. Taki pas transportowy, trzeba to zrobić dookoła. Ktoś do mnie napisał. Ktoś do mnie napisał, nieważne. Trzeba jeszcze podpiąć parę rzeczy, parę kabelków. Mówię, no na tym się około godziny schodzi, żeby to wszystko tutaj ogarnąć. Co najmniej. Ja przypominam, że 18:15 ja zawsze zaczynam, to ja przyjeżdżam jak na 16:30, 17, żeby się wyrobić. To, co najbardziej lubię. Światła, właśnie. Te światła robią największy klimat na tych zajęciach. Tylko teraz będzie znowu jasno, bo pogody już wiadomo, kiedy to o 16 było już ciemno, a teraz jest już całkiem jasno. Mimo że jest 17, więc mam nadzieję, że na 18 jeszcze będzie w miarę ciemno, że te światła jeszcze będą miały rację bytu. Ja teraz wam pokażę po prostu, jakie już podłączyłem.
Just a small town girl living in a lonely world. She took the midnight train going anywhere.
Moi drodzy, to by było na tyle w tym materiale. Jak wam się podobała zumba? Powiedzcie, jak wam się podobała zumba, jak wam się to wszystko podoba. Trochę z daleka nagranie, ale wiecie, jak to jest, jak się samemu tańczy i nie się czy się nagrywać. No logiczne chyba, tak? No, mam nadzieję, że wam się podobał film, że pokazałem wam taki trochę mój dzień. Jeżeli chcielibyście kiedyś zobaczyć stricte już, o co chodzi w tej zumbie i w tym wszystkim, to dajcie znać, też wam mogę nagrać, może chcecie mieć taką serię filmów po prostu, w której będę trochę bardziej mówił o sobie, aniżeli o Skodach. Możemy się nad tym zastanowić. Jak chcecie. Także subskrybujcie kanał, tutaj subskrypcja jest i widzimy się w kolejnym materiale. Zostawcie komentarze, ja chętnie sobie poczytam, na to odpowiem wszystko. A teraz wszyscy do zobaczenia, mam tyle energii, że aż mi się chce. Na razie, cześć, pa!